Witam wszystkich serdecznie, Emil z tej strony z emsc2tv po stronie prawej w kolorze czy innymi słowy mamy tak sympatyczną sytuację jak Acer Team Story Cup, Complexity kontra Acer. No i Acer wystawił Nerchia. Nerchio wygrał już z pierwszym Koreańczykiem, którego gdzieś tam miał pod nosem, więc ogólnie jej, bardzo się cieszymy z tego powodu. I przydałoby się jeszcze tylko z czterema innymi wygrać i będzie cztery kolejne mecze wygrać i będzie święty spokój, pójdziemy na finał miesiąca Zotac Cup. Aby było ciekawe, tak jak się tutaj grzecznie patrzę na rozpiskę, Team Acer 7 wygranych, jedna przegrana, a to oznacza, że aktualnie teraz w tym momencie to jest ostatni mecz Teamu Acer w Acer Team Story Cup. I co ciekawe, Team Acer w Acer Team Story Cup zajmuje pierwsze miejsce. Więc przypadek? Nie sądzę. Naprawdę nie sądzę w takim momencie. Oczywiście dla osób, które są gdzieś tam na streamie, jeżeli chodzi o drabinkę, no to drabinka, bądźmy szczerzy, jest trochę inna. Teraz jest już dobrze. Drabinka była z lekka inna, o tam był chyba Dailymotion Cup podesłany, teraz już to zmieniłem. Tak naprawdę drabinki nie ma, jest strona do Liquipedii. Więc to jest to, na miejscu drugim jest Western Wolves, które też raczej awansuje. Western Wolves rozegrało już wszystkie swoje 9 spotkań, więc na to jak patrzę, powinni chyba panowie awansować, chociaż cholera ich tam wie, czy awansują, czy też nie. Tak naprawdę teamy, które już czekają tylko i wyłącznie. Jakie teamy są tutaj, dla jakich teamów są ważne imprezy, które teraz się dzieją? Complexity Gaming zagrało tylko 6 spotkań, przed nimi jeszcze 3. Jeżeli wszystkie 3 wygrają jakimś cudem, to mają szansę awansować do finałowej trójki, ale muszą wygrać wszystkie gry, więc to, co jest teraz, oznacza, że jeżeli Complexity Gaming nie wygra, no to nie awansuje. Niżej jest Team Millennium, który też ma szansę wygrać. Zagrali 7 gier, jeszcze dwie przed nimi. I tak jak na to patrzę, mamy trzy teamy, które mają realne szanse awansować gdzieś tam dalej. To jest to właśnie Quantic Gaming, Team Liquid, Millennium i Mouse Sport i Axiom muszą uważać na to, co się dzieje, żeby nie odpaść. Quantic Gaming musi wygrać tylko jeden mecz. Wygrana jeszcze jednej gry sprawi, że awansują, no ale tutaj uwaga, trwa lekkie podgryzanie. Tak przydałoby się zobaczyć, jakie jeszcze gry powinny być do rozegrania, bo tego aktualnie nie widzę. Co pozostało? Żegnamy tutaj dronę, taka ładna była amerykańska, a jednak nieładna kontrola ze strony Nerchia. Kolejna drona próbuje się ewakuować, tutaj trzeba będzie coś z tym zrobić. Co te drony myślą? Co one kombinują? A jednak Nerchio uratował swoją jedną dronkę. Byłoby szkoda, jakby jednak kolejny stracił. Podwójny Reaper próbuje tutaj z lekka poharasować.
No, jeżeli chodzi o ogólnie o, powiedzmy sobie, poziom, tutaj świetnie Nerchio dwoma lingami się wbije i przyblokuje ekspansję. Zmusi w ten sposób jeszcze QXC do powrotu. O to mniej więcej chodzi tutaj na A, mówię, zostało to chyba ruszone, więc SCV zostanie zagryziona za chwilę. Próbuje się jednak gdzieś ewakuować i Reapery też zostały zmuszone do ucieczki. Bardzo, bardzo mądry pomysł ze strony Nerchia. I jeszcze tu może kolejną SCV da radę podgryźć. Byłoby fajnie, jakby się udało, ale chyba jednak nie. A może nie, nie udało się. Lekko tam uszkodzony, lakier zdrapany. W sumie tego to do remontu przydałoby się oddać. Ta jeszcze pojeździ bez problemu, ale przeglądu nie wiem, czy przegląd przejdzie. Więc na razie jest trochę ciszej spokój. Jeżeli, czy tutaj ktoś się mnie pyta, czy widziałem na streamie się pytają, czy widziałem dramę Nerchio kontra Hero. Drama będzie w tym momencie, kiedy, no Nerchio pięknie zagryzł coś, kiedy jeden drugiego pobije, to będzie dla mnie drama. A że coś tam sobie przez internet piszą, to nie jest drama dla mnie. Okej, tutaj trwa lekka walka i teraz numer jest taki, Nerchio chciałby przejąć trzecią bazę, ale aktualnie nie może, nie pozwala mu na to QXC, pilnuje tej creepu, jak tylko Nerchio spróbuje się gdzieś przedostać, to będzie problem. I widzimy, że podwójny Evolution Chamber oraz Spine dorzucony. Nerchio nie chce dostać Helionów na twarz, nie chce, żeby przeciwnik gdzieś tam się wbił do środka. 40 harvesterów do 29, więc Polak tutaj na razie ma dosyć taką sympatyczną sytuację dla siebie. Jest do przodu 11 harvesterów różnicy, powstrzymał na pewien czas orbitala, więc bez problemu powinien sobie tutaj radzić i widzę, że jest Banshee i na dodatek to będzie Banshee na cloaku. No na razie nie, chociaż mogło być. Ważne jest to, że Nerchio to zeskautował, jak zobaczył, jak to wygląda, to domyślał się, że tutaj może być próba jakiegoś ataku i właśnie w ten sposób chce się bronić przed tym. Spine mu się na pewno mocno przyda. Trójka Queenów bez najmniejszych problemów pozbędzie się wszystkich Helionów oraz Reaperów. 1-1 na ulepszeniach, no tu już trzeba z lekka wyjść, bo inaczej ekspansja zostanie cofnięta. Kolejne Heliony i Banshee leci, no i QXC oczywiście nie będzie grał mecha, bo widzimy, że jest Stimpack. No i próba uratowania expy. Nie ma z tego, jest tam ktoś, żeby się bronić, jest, Nerchio pięknie zamknął po całości walla. QXC nie może wbić się do środka, przykro mi bardzo. Ale tutaj za chwilę zostanie Queen, jeden zniszczony, ling już się rzucają do walki, Nerchio musi z lekka uważać na to, co się dzieje. 12 lingów, a nikt z Banshee nie walczy i tu jest problem, bo tego Banshee przydałoby się pozbyć. Są 3 Queeny i teraz Expa ma z lekka przechlapane. Nerchio potrzebuje Queenów, żeby przede wszystkim pozbyć się Banshee. Nie ma Banshee, będzie mógł wybiec lingami. Będzie Banshee, to się wtedy nie uda. Źle widzę przyszłość tej ekspansji w bardzo ciemnych barwach. Pozbędzie się jej Nerchio, wycofa, jednak nie. Odpuścił sobie, będzie on bronił tutaj mądrze, wycofuje się w okolice creepu, na tym chce jak coś biegać. Transfuzje są potrzebne, pamiętajcie o tym, że jedno z budynki Zerga same się leczą, opłacają Mają dobrowolne ubezpieczenie zdrowotne i fundusz remontowy jakiś tam jest przekazywany i same się naprawiają. Szkoda tego Creep Raidera. Nerchio próbuje dorwać, jednak ewakuacja, bo było podwójne Banshee, to mogło go tutaj mocno pociąć. I Nerchio sam nie jest pewien, czy chce przyblokować, też nie. No cóż, dobra obrona ze strony polskiego gracza. Jego przeciwnik cały czas gdzieś tutaj krąży, próbuje przejąć trzecią bazę. To trzeba przyznać, że QXC dobrze tutaj to rozgrywa, nie traci Helionów. No 4 sztuki padły, no ale coś za coś, prawda? 4 Heliony za 3 Queeny i 20, 28 lingów. Jak najbardziej opłacalna wymiana. Sporów nie widzimy, za to jest jeden Overseer, żeby pilnować gdzieś tutaj Banshee, które mogłoby coś pokombinować na diabła. No właśnie, jedno szybko zostanie zestrzelone. Myślę, że jednak jakiś spor na wszelki wypadek gdzieś zawsze jest mile widziany. No ale to nie teraz. I Nerchio próbował rozprzestrzenić creep, nie wiem, czemu tego nie zrobił, czemu tak uciekł, trzeba było to robić. Rozprzestrzenić byłby święty, święty spokój. No ale cóż, tak to już wygląda. To w tej chwili. Lingi Nerchia lewą stroną próbują się wbić. Świetna decyzja. Będzie co tutaj podgryzać, zmusi przeciwnika do powrotu. No i może parę SCV gdzieś tam zostanie zagryzionych. Jedna jakaś padnie chociaż? No na razie nawet jedna nie padła. To syf. Nic nie padło. Miałem nadzieję, że jednak coś padnie. Łącznie 3 udało się zabić, ale to QXC dał radę 3 Harvester zabić. No i wylatują pierwsze mutale, co jest bardzo sympatyczne. To jest to, co powinno być, bo nie ma obrony przeciwko mutaliskom aktualnie. Podbiegają Marines, no i już jest 5 do 3. I do tego wszystkiego jeszcze zmusił przeciwnika, żeby pozbył się bunkra. Pamiętajcie o tym, że Nerchio aktualnie ma już 2-2 w przygotowaniu, jego przeciwnik dopiero 1-1, więc w ulepszeniach Polak jest do przodu. Jeżeli chodzi o wydobycie, również jest do przodu, mimo że ma niewiele mniej harvesterów, tutaj musi pamiętać o tym QXC, żeby rzucać jednostki, no ale to był do przodu tylko chyba dlatego, że nie było mułów i SCV-ki dopiero gdzieś tutaj krążyły. Baneling Nest niedługo będzie gotowy. 11 mutalisków i kolejne sztuki wyskakują, 13 będzie na polu bitwy, wystarczy, żeby na pewno zajmować się Helionami, które chciałby poharasować, oraz Banshee. Była dwójka Banshee, jedno zostało już zniszczone, kolejne również nie ma wielkich perspektyw na przyszłość. No niestety nie można na złom oddać, o tyle powiem. I teraz Nerchio myśli, żeby wpaść gdzieś do maina. Zobaczcie, że w mainie nie ma żadnej obrony przeciwlotniczej. Zostało 4 Marinesów, którzy bez problemu i szybko mogą być zniszczeni. Kolejna czwórka również może oberwać, bo nie ma Stimpaka. Więc takie jednostki są tutaj niszczone bardzo szybko. I co robi teraz QXC? No będzie chciał się wbijać gdzieś tam na dół. Ale Nerchio ma już lingi, ma już Bane, speed dopiero jest w przygotowaniu. No i teraz, jeżeli uda się zniszczyć reaktory, będzie fajnie. Tylko coś za coś, ekspansja będzie zniszczona, Nerchio będzie musiał sobie ją odpuścić.
Ktoś powie, dlaczego nie SCV-ki? Zniszczy tutaj reaktory, nie będzie produkcji żadnych jednostek przez dłuższy czas, albo będzie zmniejszona o połowę, a w międzyczasie przygotowuje nowe lingi oraz Bane'y. A to nie jest jakiś olbrzymi, olbrzymi oddział. To nie ma jakiejś tutaj wielkiej tragedii, więc za chwilę reaktory zostaną rozwalone, chociaż wydaje mi się, że Nerchio naturalnie pilnował i teraz próbuje otoczyć przeciwnika. Bane'y prawie się połączyły ładnie. Ładne tam nie najgorsze połączenie, a tutaj nie może QXC wyjść nową armią. Wszystko, co traci na dole, no to właśnie traci i nie jest odbudowane. Nowe lingi już się zbierają do ataku. Lingi niech sobie wpadną do środka. No można zająć się bunkrem, ale równie dobrze można było zająć się SCV-kami. Teraz wpada pod bunkier, zostanie ten zniszczony. Tutaj pamiętajcie, że jeszcze medivaki są w miarę pełne po części, ale to nie zmienia faktu, że Nerchio po prostu wpada i sieje pożogę, zniszczenie. Bane'y jeszcze się gdzieś próbowały wturlać do środka, rozbiły mur, no i teraz Banelingi do Eko, no cóż, nie przedostały się. Nie zmienia to jednak faktu, że Nerchio zniszczył ekspansję przeciwnikowi, do tego wszystkiego jeszcze padło 30 harvesterów i GG 2-0 dla Nerchia, więc co, Nerchio dzisiaj odstawia all killa, a potem jeszcze wygrywa z Otaka? Myślę, że tak. Jeżeli chodzi o jakieś wczorajsze niedogodności, jak ktoś powiedział, no niedogodności były tego względu, że Nerchio był dosowany, ogólnie gracze byli dosowani i z tym się nie dało nic zrobić, ani to moja wina, ani nikogo innego. Oprócz tego, kto dosował oczywiście. Okej. Więc kolejny mecz niedługo, nie wiemy, kto zostanie tam wystawiony. Więc za chwilę kolejny mecz Polaka. A, YouTube'a wyłączę.